Ulubiony utwór jaki jest?
O!
Normalnie, alfa pakiet, nie? Normalnie, pa, alfa pakiet, nie?
Jaka jest
Serii kołka, kurwa. A normalnie, nie? A kołek będzie robiony. Kurwy jebane, nie?
Przy nie patrz.
Ja się wystraszyłem!
Dostał.
Kurwa.
Co jest?
Laga mam, poczekaj. Jeszcze idź, idź.
Spoko.
Okej, jestem.
Chodź. Dzięki. Dzięki. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Do prawej.
Side jest. Last one it was the other side, other side.
Hello there.
Hello there. <laughs> Są tam na tym, nie?
Dzięki. O! Nie. Dlaczego? Nie.
Jeden jest na wejściu, tu nad tobą dosłownie.
Nawet Twitch
Celuje się w schody, uważaj.
Pink, on pink, on pink, watch out, she's on pink. And ona stay below. Still on pink.
Don't peek, don't peek.
Moving, moving. Nice.
Stało się, że to się nigdy nie stało.
Ale mam to na klipie chyba.
Nie.
Wysyłam to do Ubisoftu i masz ban.
Oh. Yes, there, yes, there. Yes. One more, one more. Jana.
U góry.
Leży?
Nie żyje, nie żyje.
A nie mam ammo, kurwa, mam 9 ammo.
Plecy, plecy mam.
Laga mam. Jedzie.
Od łazienki gdzieś tutaj.
Jest, wyszedł.
Laga mam.
To blok przeszedł.
Laga mam. Okej, żyję.
I chyba.
Nice.
Biegę.
Co ty zrobiłeś?
Nie chcę o tym powiedzieć.
Ale słyszałeś, jak Marcel tą kurde, jak zjechałem plucha w poprzedniej rundzie? On mówił, że dzielona jest bomba tam ten jeden site, nie? Ja mu powiedziałem, że on ma mózg na trzy części podzielone i żadna z nich nie myśli.
Tak jak delfin.
Ja pierdolę.
W sensie delfin ma na normalną, tylko jak śpi, to ma jedną połówkę chyba aktywną.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Wychodzę.
Pluch jest jak flądra w sklepie. Słodka, ale martwa. Hehe. Pluch jest jak dobry shake z maka, schłodzony i trzymany w lodówce.
5 seconds.
Co?
One friendly remaining.
To już se wszedł!
50 HP, 50 HP left.
4 last operator standing.
She's in. Wait. Nice.
Op 4 eliminated.
Nice.
Mission successful.
Next Kevin to OP.
Kevin from Minions, is that you? Minion Kevin, you are the best. To jest Miniony Kevin, mówię.
Just mute him, bro. Don't worry. Just mute him, bro. Don't worry.
Został mi plaster sera. Co mam zrobić z plastrem sera, jak nie mam szynki?
Napluć i wtedy zwinąć. I masz ser ślina roll.
Kurwa jedna.
<laughs>
A kurwa.
Tylko se cipka, sorry.
We need to locate a bomb.
Patrzysz. Co ty tam patrzysz? Co patrzysz? Przedstaw się, no przedstaw się wujakowi. Wuja czeka.
Kinda creepy.
Wuja by chciał poznać oponenta. Wuja już czeka
Valkyria leży.
Stary.
czwartą godzinę z Ojej.
Masz bo staplu.
Dzięki.
Ja mam 150 HP, chyba coś się zepsuło, panowie, muszę wyjść z gry. Nie wiem, coś się zbagowałem, za dużo HP.
O, jestem blisko tu.
GTS Q Jumper polega.
Już nie nazywa się klimatorem, dziękuję.
To jest broń.
Op 4 last stop standing.
Flash leży.
You located the
To jest porno.
No to nie była kosa.
possession.
Brawo.
Last operator standing.
Nice.
Op 4 neutralized.
Nice.
Mission successful.
Nie wiem, jak to nóż nie był, nie? To w ogóle ktoś z moich nie postrzelił.
No wiesz, masz 0,02% szansy, to tak.
Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, po prostu cię wezmę. Nie.
A, trudno.
W grze oczywiście, w Simsach. Stworzę twoją postać i ją zabiję po prostu.
Kurde. Wypuszczona na kroj. Skurwysyni. Uważaj, Marcel.
Ja nie zabiłem?
Nie?
Kurwa, ją powaliłem. Dobra, leżę teraz, zabiłem.
No, jak on teraz?
Dobra, bus, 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 bus.
Ej, Plush jesteś bottom czy top?
Switch.
No.
Ja jestem krążek cebulowy.
Ja pierdolę. Wyobraziłem sobie krążek cebulowy w łóżku. Nie mogę, to jest tragedia.
O, myszka w zygzaka McQueena.
O Jezu, z sosem Kentucky Gold. On
Ja pierdolę.
Nie wytrzymam.
chciał dostać krążek cebulowy jako zawieszkę.
Nie, to na tego powiedzmy.
Gramy na klubie. A wiecie, że go nie ma na klubie?
Plucha.
Krążków cebulowych.
Pierdolę. Aż tyle wyszedł z wrażenia. Nie, to Marcin.
Okry wróci. Dzień dobry.
Siemaneczko, jestem zjarany, chłopaki.
<laughs> Kurwa, dobry rozmiar, dobry ci wyszło.
Ja nie zjarany, bo nie krążków cebulowych się najadać.
Będę zjarany.
Ej, też jest tacy przyjebani, że jak macie krążka cebulowego, to wkładacie w środek język.
Co? Tak. Co to jest za pan?
A kiedy zrobisz tam krążki cebulowe?
Teraz zapraszam na degustację za 30 minut.
Oh my god.
Pokój ochrony i pokój z krążkami cebulowymi. To macie.
Ma to kurwa ty.